Kiedyś, podczas spotkania ze znajomymi, wymienialiśmy się strasznymi historiami. Jeden z kolegów opowiedział coś, co, jak twierdził, wydarzyło się naprawdę. Historia pochodziła od jego znajomej, a kilka innych osób ją potwierdziło. Dziewczyna, o której mowa, często zajmowała się opieką nad dziećmi. Było to dla niej zupełnie rutynowe zajęcie. Pewnego wieczoru została poproszona, by przypilnować dzieci znajomych. O 9:00 położyła je spać, a sama usiadła w salonie. Włączyła telewizor, odrabiała zadanie domowe i czekała, aż rodzice wrócą. W pewnym momencie usłyszała dźwięk dobiegający z piwnicy, jakby coś spadło. Zignorowała to, myśląc, że to pewnie pralka albo coś podobnego. Po kilku minutach znów usłyszała ten dźwięk, tym razem głośniejszy i bardziej niepokojący. Zaniepokojona zadzwoniła na policję. Powiedziała dyspozytorce, że słyszy dziwne odgłosy z piwnicy i nie czuje się bezpiecznie. Kobieta z infolinii uspokoiła ją, mówiąc, że w okolicy znajduje się patrol, który może podjechać i sprawdzić sytuację. Zapewniła, że funkcjonariusze powinni pojawić się w ciągu około 20 minut. Ku zaskoczeniu dziewczyny, już po 5 minutach ktoś zapukał do drzwi. Gdy otworzyła, zobaczyła cały oddział policji. Zdziwiona zapytała, dlaczego przyjechało ich aż tylu, przecież miała być tylko standardowa kontrola. Jeden z policjantów spojrzał na nią poważnie i odpowiedział. Zaraz po tym, jak zakończyła pani rozmowę z dyspozytorką, na linii dało się słyszeć, że ktoś inny odłożył słuchawkę. Policjanci natychmiast zeszli do piwnicy. Okazało się, że rzeczywiście był tam mężczyzna, który podsłuchiwał całą rozmowę z drugiego telefonu. Został aresztowany na miejscu. Jak się później okazało, był poszukiwany w związku z kilkoma bardzo poważnymi przestępstwami.